If you give me a little.
Witajcie. Dziś chciałabym z Wami zrobić taką zakładkę do książki. Jest ona bardzo prosta w wykonaniu i każdy powinien sobie z nią bez problemu poradzić. Co do takiej zakładki nam potrzeba? Włóczkę w wybranym kolorze i troszeczkę białej na wyszycie środka. Ja używam włóczki Yarn Art Jeans. Mam akurat różową, białą na wyszycie środka, szydełko 2,5 mm, nożyczki i igła do schowania nitek. Zaczynamy. Zrobimy najpierw nasz kwiatek. Zaczynamy od pętelki i zrobienia 5 oczek łańcuszka. Następnie zamykamy te oczka w kółeczko. Oczkiem ścisłym. Teraz robimy jedno oczko łańcuszka i w tym naszym kółeczku robimy 10 półsłupków. Możecie spróbować położyć sobie tą nitkę tutaj na okręgu i ją po prostu wrobić. Czyli wbijamy się w środek i robimy półsłupek. I znowu w środek i półsłupek. Tą nitkę można bardzo ładnie właśnie w ten sposób schować. Zróbcie 10 półsłupków i widzimy się na początku naszej pracy. Mam już gotowe. I teraz tak. Robimy 3 oczka łańcuszka i w tym samym oczku robimy jeszcze 2 słupki.
I teraz robimy 3 oczka łańcuszka i robimy oczko ścisłe w tym samym oczku. I to jest nasz pierwszy płatek. Teraz robimy jedno oczko ścisłe. Czekajcie, bo mi nie wyszło. Jedno oczko ścisłe i znowu 3 oczka łańcuszka i w tym samym oczku 2 słupki i znowu 3 oczka łańcuszka. I zamykamy w tym samym oczku oczkiem ścisłym. Znowu odstęp jednego oczka łańcuszka, znaczy oczko ścisłe robimy w następnym oczku. Oczko ścisłe i znowu 3 oczka łańcuszka, narzut, 2 słupki w tym samym oczku i 3 oczka łańcuszka i w tym samym oczku oczko ścisłe. W sumie powinno nam wyjść 6 płatków. Spotkamy się tu na początku. Gdy macie już zrobionych 6 płatków i zakończyłyście ostatnim oczkiem ścisłym, robimy jeszcze jedno oczko, wyciągamy kawałek nitki i odcinamy. Zaciągamy i nasz kwiatek jest gotowy. Potrzebujemy dwa takie kwiatki, ponieważ nasza zakładka jest dwustronna. Więc zróbmy jeszcze jeden taki kwiatek i pokażę Wam później, co zrobimy dalej. Mam już nasze dwa kwiatuszki. Co teraz? Teraz potrzebujemy kawałek białej nitki nawleczonej na igłę i będziemy wyszywać nasz biały środek.
Wbijamy się gdziekolwiek i zostawiamy kawałek białej nitki luzem. Będziemy to robić na przemian, tak żeby ładnie nam tutaj ten biały środek zapełnić. Raz z prawej strony, raz z lewej strony. I w ten sposób wyszyjemy sobie takimi zygzaczkami. Tutaj trzeba to robić sukcesywnie i wiadomo, że może być nam troszeczkę ciężko, ponieważ tutaj jest bardzo gęsto, ale czasami uda się to zrobić trochę lżej i pilnujcie, żeby właśnie te nitki Wam się tutaj nigdzie nie wplątały, bo one nam będą potrzebne do zamknięcia naszego okręgu. Widzicie, środeczek się ładnie nam tutaj zaczyna zamykać. Możecie użyć również innego koloru, to nie musi być koniecznie biały. Jeśli lubicie na przykład żółty środek albo różowy środek, to już wszystko zależy od Was, jaki kolor sobie wybierzecie. Wszystko też zależy od koloru płatka, kwiatka, jaki zrobiłyście. Kolorystyka naprawdę jest dowolna. Nikt nikomu tutaj nic nie narzuca. Każdy robi takie kwiatki, jakie mu się podobają. O! Za mocno. O, widzicie, już mi się tutaj trochę poplątało.
Muszę tutaj się jeszcze wbić raz, żeby to tak w miarę ładnie wyglądało. Teraz te białe niteczki wiążemy. Ich i tak nie będzie widać, ponieważ obydwa nasze kwiatki będziemy łączyć ze sobą, zszywać. Więc tych niteczek nie będzie w ogóle widać. Możemy teraz obciąć i mamy nasz jeden kwiatek z wypełnieniem środka. No tak trochę nieładnie mi wyszło, ale może Wam wyjdzie lepiej. Nie jestem najlepsza w wyszywaniu. Więc robimy tak jeszcze z drugim naszym płatkiem i widzimy się za chwilę. Co dalej? Mamy już nasze dwa kwiatki wyszyte. Teraz łączymy je ze sobą. Można je tu związać tymi niteczkami, jeśli komuś jest tak wygodniej, tak żeby były tyłami do siebie. O tak. Można je połączyć. I teraz wbijamy się pod jedną niteczkę tutaj z każdego półsłupka lub oczka łańcuszka. Wiadomo, musimy zostawić kawałek nitki później do związania. I albo robimy to na około, albo robimy pod spodem. Sposób zszywania zostawiam już Waszej inwencji. Trzeba wszystkie płatki ładnie ze sobą poukładać i zszyć. Ja będę zszywała za jedną nitkę od góry. Na początku wiadomo, te niteczki mogą nam się tutaj plątać, można je przytrzymać tutaj pod spodem. Ja chcę tutaj łapać za pierwsze nitki i po prostu przeszyć na około, robiąc taką małą obwolutkę. A Wy zróbcie, jak jest Wam wygodniej.
Jak zszyjecie nasze wszystkie płatki, tutaj w środku też zszywamy. Tak jak tutaj są, to też je tu w środku trzeba zszyć i rozłożyć, wiadomo, nasz płatek, nasz kwiatek i tutaj też właśnie w środku złapać i go przeszyć, żeby te zszycie było ładne. Ja teraz nie mogę złapać. I tu później z powrotem naokoło obszywamy cały nasz kwiatek i widzimy się tu na początku, jak już będziemy miały zrobiony nasz kwiat. Mam już zrobiony, obszyty nasz kwiatek. Teraz związujemy tutaj supełek. I co dalej? Jeśli ktoś uciął tak jak ja bardzo długą nitkę, to może kontynuować dalej. Jeśli nie, to zaraz Wam pokażę, co będziemy dalej robić. Ale najpierw schowamy tutaj tą niteczkę. Schowamy ją tutaj do środka, do naszego kwiatka, żeby nam tutaj się nie plątała. Przeciągniemy. Ostrożnie, żeby nie uszkodzić naszego kwiatka. O, i trzeba po prostu nadmiar nitki uciąć. Jeśli ktoś ma tak jak ja, to będzie mógł kontynuować. Jeśli nie, to bierzemy włóczkę, robimy sobie, tylko zostawcie tutaj taki dłuższy kawałek, żeby można było schować znowu tą nitkę w kwiatka. Bierzemy, robimy oczko i gdziekolwiek tutaj, wiecie co, może zrobię jednak z Wami. Ja sobie utnę, potem schowam tą niteczkę i zrobimy to w ten sposób. Poczekajcie, bo mi się poplątało.
Zdejmujemy z szydełka, bo to nie jest nam potrzebne. Musimy gdzieś tutaj wbić się pod którekolwiek oczko, złapać naszą włóczkę, przeciągnąć i zrobić pierwsze oczko. I teraz robimy na długość, jaka nam odpowiada, czyli minimum to jest 61 oczek łańcuszka. W moim przypadku jest to zakładka do zeszytu A6, więc jest 61 oczek łańcuszka. Jeśli chcecie do jakiejś większej książki, wiadomo, ten łańcuszek można sobie regulować, możecie robić dowolną długość. Zróbcie długość, jaka Wam odpowiada, plus 1, czyli 60 plus 1. Potrzebujemy jedno oczko ekstra, jedno oczko więcej, czyli na przykład 81, 101, ale żeby było to jedno oczko ekstra i widzimy się, jak skończymy. Mam już zrobionych 61 oczek, tak jak w moim przypadku. I będziemy robić teraz tą naszą końcóweczkę, taki listeczek, płatek. Trzeba zaznaczyć sobie to 61 oczko, żebyśmy go nie zgubiły, żebyśmy pamiętały, gdzie ono jest. I robimy, możecie nawet sobie igiełkę włożyć, żebyście widziały znacznik, igłę, obojętne, cokolwiek, żebyście wiedziały, w które oczko później będziemy musiały się wracać. Robimy 3 oczka łańcuszka plus jeszcze jedno, czyli w sumie 4. Wyciągamy naszą igiełkę, czy nasz znacznik, robimy narzut i robimy w tym oczku słupek. Robimy oczko łańcuszka, narzut i w tym samym oczku, w którym robiłyśmy wcześniej słupek, kolejny słupek. Znowu oczko łańcuszka, narzut i słupek. W sumie tych słupków trzeba zrobić minimum Minimum 6 do 8 przedzielonych jednym oczkiem łańcuszka. Liczy się również ten pierwszy z naszych oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, czyli jeszcze minimum 2 lub 4, w zależności jak duży chcecie mieć tutaj ten listek, tą końcówkę. Tutaj te oczko nam się powiększy, niestety ono będzie takie w miarę duże, ale to spokojnie można tutaj sobie wyregulować. Przy 6 wygląda to tak. Jeśli Wam odpowiada, robimy 4 oczka łańcuszka i w tym samym oczku robimy oczko ścisłe, jeszcze jedno oczko, wyciągamy kawałek nitki, odcinamy i zaciągamy. Wyszedł nam nasz płatek na końcu naszej zakładki. Co z tymi niteczkami? Niteczki przewlekamy przez igłę i te w kwiatku chowamy tutaj do środka, tak jak wcześniej Wam już pokazałam. Tą niteczkę, jeśli jesteście pewne, że Wam nie ucieknie, możecie obciąć, a jeśli chcecie ją wrobić, to tu w łańcuszek igłą po prostu pod jedną nitkę lub pod dwie nitki przewleczcie po prostu do góry i wasza zakładka będzie gotowa. Mam nadzieję, że filmik się Wam podobał na taką zakładkę. Jeśli tak, proszę polajkujcie filmik, subskrybujcie i napiszcie komentarz. Za dziś bardzo Wam dziękuję i do zobaczenia w następnym filmiku.